Witam Was w kolejnym odcinku z gry Skoki Narciarskie 2006. W dzisiejszym odcinku dużo drużynówek. Zanim zaczniemy, oczywiście zapraszam do zostawienia subika, zapraszam do zostawienia łapeczki w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z tej gry. No i tak to wygląda w kalendarzu. Mamy drużynowy Puchar Świata, mamy Puchar Świata Zakopane, Puchar Świata drużynowy znowu w Zakopanem i drużynowy Puchar Świata w Sapporo. Także wszystkie te drużynówki dzisiaj sobie zrobimy. I turniej skandynawski Puchar Świata zostawimy sobie na ostatni odcinek w tym sezonie. Idziemy sobie na trening 5 skoków na średniej, może być prędkość najazdu jak najbardziej. Możemy sobie cisnąć prędkość. No i lecimy z pierwszymi zawodami drużynowymi w dzisiejszym odcinku.
Jesteśmy w norweskim Trondheim, na skoczni o punkcie konstrukcyjnym K120. Obiekt stanowi część kompleksu narciarskiego o nazwie Granasen.
O, widzicie, jakich ciekawych rzeczy tu się można dowiedzieć?
Czas na pierwszy.
Dobra, pierwszy skok w dzisiejszym odcinku.
Teraz oglądamy skoczka, który właśnie zajął miejsce na belce startowej.
Miejmy nadzieję, że te drużynówki to powygrywamy jakoś, albo przynajmniej na podium będziemy. Bo w indywidualnych no to różnie bywa.
Znakomicie się wybił.
Mogło być lepiej, ale dosyć tutaj stabilnie w locie. Będzie nawet dobry skok.
To dzisiaj jeden z najdalszych skoków.
128 metrów, no całkiem nieźle, jak tutaj widzicie. Noty mogły być troszkę lepsze.
Teraz czas na...
Polska na pierwszym miejscu, proszę bardzo, o to chodzi, właśnie o to chodzi. No i
Na belce widzimy oczekującego na skok zawodnika.
druga seria zawodów, proszę Państwa. Perfekcyjne odepchnięcie od belki, czy to będzie dobry skok? Oby był jak najlepszy. Dobre wyjście z progu, tutaj szybkie ustabilizowanie, to będzie bardzo dobry skok.
Mocno wyszedł z progu.
To będzie świetny skok i niestety nie ma telemarku.
O, bardzo daleki skok!
130,5 metra, oczywiście to jest świetna odległość. Telemarku nie ma, także noty troszeczkę nam poucinali.
Proszę Państwa,
No i zobaczmy, czy będziemy na pierwszym miejscu.
do skoku.
No niestety. Miejsce drugie po pierwszym konkursie drużynowym. Idziemy sobie na trening i teraz będzie jeden indywidualny. Tu sobie pójdziemy w technikę lotu może, o. Indywidualne Zakopane, a potem już kolejna drużynóweczka. Tak sobie wszystko skumulowałem te drużynówki dzisiaj.
Witamy i zapraszamy na kolejne zawody Pucharu Świata.
Sezon już w pełni. Oczekujemy od skoczków wysokiej formy.
No sezon już kurczę się kończy, można
Publiczność.
Teraz czas na...
powiedzieć. Dobra, pominiemy sobie kwalifikacje.
Na skok czeka kolejny zawodnik.
I znowu perfekcyjne odepchnięcie od belki. Coś jest nie tak, coś za dużo tych perfekcyjnych odepchnięć od belki i pierwszy skok w Zakopanym.
Znakomicie się wybił.
Dobrze to wygląda jak na razie, troszeczkę problemów w locie, ale nie są one za duże.
O, bardzo daleki skok!
Co to było? Jak daleko?
Ej, nie no, tutaj ja sobie muszę powtórkę chyba zobaczyć.
Spójrzmy na powtórkę.
Nie wiem, ale mi się wydawało, że to daleko jest. No niby 129 metrów, ale... Zobaczmy to w powtórce, jak to wyglądało. Tak mi się, kurczę, wydawało, że to ledwo wylądowałem jakoś. I fyk, no aż tak się animacja coś się z nią stało.
Widzimy zawodnika
Dobra, mamy 15
Oto tabela z rezultatami.
Teraz oglądamy skoczka, który właśnie zajął miejsce na belce startowej.
miejsce. Czy może być lepszy skok? Oczywiście, że może być lepszy. Ale nie wiem, czy damy radę się dostać do dziesiątki.
Doskonałe wyjście z progu.
Ładnie to wygląda, bardzo ładnie to wygląda, ładnie, bardzo ładnie w powietrzu. Wow!
Nie najlepiej wylądował.
No kurczę.
A szkoda, bo to był daleki skok.
128,5 metra, całkiem nieźle, ale no szkoda, że nie było tego telemarku.
Ciekawe. Tak wygląda tabela końcowa.
20 miejsce. O, możemy sobie coś tutaj iść, także pójdę sobie w technikę lotu. No i okej. Skończyła się umowa ze sponsorem, także weźmiemy sobie od razu tutaj sponsora, jednego tylko mamy, więc bierzemy. No i ja bym sobie tutaj formę poszedł, bo tej formy jest bardzo mało teraz. Średnia forma musi co najmniej być. No i kolejna drużynówka z Zakopane K120. Mam nadzieję, że zwyciężymy.
Dzisiejszy.
Jesteś...
Nie będę tutaj sobie patrzył na tą animację.
A oto kolejny skoczek.
Mogło być lepsze odepchnięcie od belki, ale nie jest najgorzej.
I ruszył.
Niezłe wyjście z progu, troszkę problemów w locie, ale będzie jak najbardziej dobry skok.
Znakomicie się wybił. Lądowanie z idealnym telemarkiem.
Był to skok na bardzo dużą odległość.
122,5 metra.
Proszę Państwa,
No i zobaczmy, na którym będzie miejscu po skokach wszystkich. Jesteśmy na prowadzeniu, więc o to chodzi. No i druga seria.
na rozbiegu widzimy następnego skoczka.
<clears throat> O nie! Słabe odepchnięcie od belki, ale jeżeli nic tu więcej nie zepsuje, no to powinniśmy wygrać.
Dobrze wyszedł z progu?
Wygląda to no gorzej niż w pierwszej serii na pewno.
Lądowanie z idealnym telemarkiem.
Kurczę, 116 metrów tylko, ale mamy przewagę z pierwszej serii.
Teraz oglądamy.
Czy damy radę tutaj wygrać? Polska cały czas na prowadzeniu i jest! Polska wygrywa. No i o to chodzi, o to chodzi. Bardzo elegancko. 5000 dostałem. Idziemy sobie na trening, pójdziemy sobie jeszcze. Chociaż nie, nie idziemy w formę. W następnym odcinku sobie więcej formy pójdziemy. Dobra, pójdziemy sobie w technikę lotu jeszcze. <clears throat> I lecimy z Sapporo K120. Dzisiaj będzie taki krótszy odcinek troszeczkę, no ale już zapowiadałem w poprzednim, że będzie trochę krótszy.
Dzisiaj czeka na fanów sportów zimowych prawdziwa gratka. Zawody Pucharu Świata w skokach narciarskich.
Bardzo ładne to Sapporo.
Jeśli zawodnicy będą skakać tak daleko jak
Widzimy na bel.
Dobra. Nie wiem, czy tak będą skakać.
Na skok czeka kolejny zawodnik.
Warunki w każdym razie no są niezłe. Ten wiatr tak się kieruje mniej więcej pod narty.
wystartował.
Bardzo ładnie, stabilnie na rozbiegu. Piękne wyjście z progu, problemy w locie przez ten wiatr, ale będzie świetny skok, proszę państwa.
Dobrze wyszedł z progu? O, bardzo daleki skok.
135 metrów, o takie skoki nam tutaj chodzi.
Przyjrzyjmy się jeszcze raz.
No dobra, przekonał mnie. Zobaczmy sobie powtórkę, bo skok naprawdę warty powtóreczki. Zobaczmy. Jeszcze na tej skoczni. Ładnej, wysoka trajektoria lotu i tutaj już na płaski. No to trochę akurat jest nierealnie zrobione.
Proszę Państwa, oto
Ale szóste miejsce to jest bardzo dobre miejsce.
Teraz oglądamy skoczka, który właśnie zajął miejsce na belce startowej.
Perfekcyjne odepchnięcie od belki. Czy będzie porównywalnie dobry skok? Piękne wybicie, troszkę problemów w locie oczywiście, ale bardzo dobrze to wygląda.
doskonałe wyjście z progu.
Wygląda to świetnie, jest telemark.
O, bardzo daleki skok.
138,5 metra, to był jeszcze lepszy skok niż w pierwszej serii, no ale już patrzyliśmy sobie powtóreczkę, no to drugi raz patrzę i trzecie
Na belkę wchodzi.
Tak wygląda.
miejsce.
A oto
No forma idzie do góry, forma idzie do góry, o to chodzi. Idziemy sobie na trening, 5 skoków na skoczni średniej, no może być prędkość najazdu. No i jeszcze mamy, szybko to poszło, jedną drużynówkę, no niestety taki trochę krótszy dzisiaj odcinek, bo chciałem sobie zostawić na zakończenie sezonu te skocznie. Także ostatnie zawody, Sapporo K120.
Gościmy na olimpijskiej skoczni K120 w Sapporo.
Dużo drużynówek.
widzimy za...
Proszę Państwa, teraz swój skok odda następny zawodnik.
No i czy nasza drużyna tutaj jeszcze na sam koniec odcinka da radę wygrać? Oby tak się stało. Tutaj troszkę problemy na najeździe w pierwszej fazie.
Dobrze wyszedł z progu?
Wyjście z progu dobre, troszkę problemów w locie. Jest dosyć nisko, ale warunki też nie są jakieś super.
Nie najlepszy telemark. Osiągnął znakomitą odległość.
128 metrów, no może być, ale kurczę, nie pomogłem za bardzo naszej drużynie, która jest jak na razie na drugim miejscu. I oczywiście mamy szansę wskoczyć na pierwsze miejsce jak najbardziej.
Publiczność liczy na tego skoczka.
Perfekcyjne odepchnięcie od belki, no i zobaczmy, co będzie z tego skoku, oby był jak najlepszy. Bo mamy... Nie!
Doskonałe wyjście z progu.
Kurczę, mogłem się lepiej wypić, ale stabilnie w locie jeszcze telemark by się przydał. Jest telemark.
Lądowanie z idealnym telemarkiem.
130 metrów z telemarkiem, no to tutaj już myślę pomogłem naszej drużynie.
Był to skok na bardzo dużą odległość.
Zobaczmy sobie ostatnią powtóreczkę jeszcze w tym odcinku, bo i tak będzie krótki.
Zobaczmy powtórkę.
Noty same dwudziestki, także bardzo ładnie, naprawdę. No i powoli zmierzamy do końca dzisiejszego odcinka. Czy będzie pierwsze miejsce? Jeszcze zobaczmy. Nie. Czekajcie, jeszcze niech wszyscy <laughs> skoczą. O nie. Kurczę.
Mamy nadzieję, że
No niestety.
Tak wygląda tabela końcowa dzisiejszego konkursu.
Troszkę brakło tam 4 punkty w zaokrągleniu do Finlandii, ale drugie też całkiem dobre miejsce. Zapisujemy sobie grę, no i już wam mogę powiedzieć, że w kolejnym odcinku będzie koniec kolejnego sezonu. Wszystkie dyskocznie sobie zrobimy, turniej skandynawski, Puchar Świata w Planicy. No i już tutaj można powoli myśleć o jakimś nowym, prawda, kombinezonie.
Nie wiem jeszcze jakim. Już chyba będę zbierał na ten najlepszy za 100 tysięcy, chociaż no troszkę jeszcze brakuje, ale przydałby się już najlepszy. Dobra, ja się z wami żegnam. Zapraszam jeszcze raz do zostawienia subika. Zapraszam do zostawienia łapeczki w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z tych skoków. No i do usłyszenia.